I już za moment ostatni dzisiaj mecz naszej drużyny. Naszym przeciwnikiem będzie drużyna Dunajca Nowy Sącz. I już sędzia rozpoczął pojedynek. I w ataku dobrze w obronie Szczałkowski powalczyło piłkę Szczałkowski do Leśniaka. Jeszcze Mieszko Bator, Bator. Ale obrońcy górą w tej sytuacji.
Brawo!
No, próbował Wielgus strzelać, ale bramkarz, długie zagranie jest tutaj Szczałkowski. Szczałkowski do Zięby, Zięba. Ach, nie przyjął piłki. Gramy dalej.
Jeszcze, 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 blisko, blisko.
No, niedobrze. Brawo Dominik w tej sytuacji. Teraz Dominik Mróz.
Krystian, chciałeś strzelać bramkę. Odcinaj, Leśny!
Dominik, o, do środka, ale przejmują tu zawodnicy dobrze, dobrze ustawiony w obronie Leśniak. Strzał broni Dominik. Świetna interwencja Dominika. Rzut rożny. <clears throat> Dośrodkowanie, mocne dośrodkowanie. No, wybije to. Wybija Mieszko Bator. I jest out dla Dunajca. Dunajec w ataku. I teraz dobrze Jasiu Szczałkowski. Dobrze tam zainterweniował. Jeszcze jeden wrzut z autu. Rozegrana ta piłka. Dobrze powalczył Strzałkowski. I mamy out. Mamy out. Daleko wyrzucona piłka. Dobrze teraz Leśniak przebija tą piłkę. Próbujemy powalczyć. No niebezpiecznie. Broni Dominik. Spokojnie. Ta piłka teraz Wielgus. Jeszcze Kacper tu powalczy. Wadas. Wadas do Batora. Bator. Wadas.
No dobrze, teraz Strzałkowski odebrał tą piłkę.
Raz, raz, dawaj, dawaj jeszcze!
Aj, odebrali mu piłkę zawodnicy Dunajca, ale Bator odzyskuje tą piłkę teraz na drugą stronę do Zięby, będzie rzut rożny dla Tarnovii.
Dawaj, pracuj Kapi, pracuj Kapi! Bierz Max, bierz Max, bierz Max, się ubierzemy! I tak słońce zaszło, to już jest...
No już się zaczyna robić chłodno. Mhm.
Dawaj, dawaj chłopaki, dawaj! Wejdź, wejdź w pole karne. Wiktor, zostań przy nim. Jasiek, wejdź. Miecho, wejdź. Patrz, jesteś.
Zięba dośrodkowuje.
Dawaj, dawaj, Kapi!
Aj, powalczył tam Wielgus o piłkę, ale kontra zespołu.
Dawaj, Maksiu, dawaj, Maksiu, mocniejszy, pierwszy.
No i co dobrze.
Dawaj, presy. Brawo, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Aj, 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 nie udało się, ale jeszcze walczymy w środku pola. Jeszcze dobrze Bator powalczył o tą piłkę, przejmie ją.
Brawo, Miecho!
Wcześniej piłka opuściła plac gry, aut dla Tarnovii.
Biegaj, Franek, biegnij na wolne.
Bator do Leśniaka, Leśniak. Do Batora, Bator, do Wadasa, Wadas. No, odskoczyła mu piłka.
Dawaj, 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 dawaj. Cofnij teraz, cofnij, cofnij, cofnij.
Poszła dotarła na pole karne, ale łapie to bramkarz.
Pierwsza.
No. Wadas do Mroza, Mróz spokojnie do Wadasa. A i teraz kiksowaliśmy niebezpiecznie, strzał i gol.
Dawaj, dawaj jeszcze.
Strzałkowski do Zięby.
Super, zabieraj się.
Aj, uciekła piłka Maksiowi teraz.
Cofnij, cofnij, dawaj, dawaj jeszcze.
Gramy, gramy! Jeszcze odrobimy! Dobrze, Strzałkowski. Przedtem też żeście przegrywali, grajcie! Leśniak wybija piłkę. Aut dla Dunajca. Pod naszym polem karnym niebezpiecznie może być. Groźni są w atakach zawodnicy Dunajca, ale teraz przechwytują tę piłkę. Leśniak szeroko do Wadasa. Wadas dobrze. Próbujemy wyprowadzić tę piłkę. Prostopadłe piłkę. Troszkę za mocno do Batora będzie wykopywał bramkarz Dunajca. Nie bawią się. Poszła piłka w kozioł. Strzałkowski. Dobrze. I zawodnicy Dunajca z autu. Już zagrana piłka. Dobrze, teraz Leśniak walczy o tą piłkę jeszcze.
Brawo! Dawaj Kapi, dawaj Kapi, dawaj Kapi, dawaj Kapi.
Dobrze, zagranie na drugą stronę. Wadas przechwycił tą piłkę, ale dochodzi ona do niebezpiecznie. I łapie piłkę Dominik.
Wyżej, wyżej, szerzej Max, wyżej, szerzej Max.
Daj na boki, na bok, na bok.
Bator.
Jeszcze Miecho, jeszcze.
Jeszcze walczymy teraz. Faulował Franek w tej sytuacji.
Cofnij, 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 Jasiek, cofnij, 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 cofnij.
Franio, był gwizdek, gramy dalej, trudno.
Jasiek, cofnij, dawaj, dawaj.
Drugie zagranie, przeszła ta piłka. Dobrze Wadas w obronie, wybija piłkę, ale nabił zawodnika Dunajca i jest aut dla Tarnovii. Bator. Mieszko utrzymuje się przy piłce, wywalczył wrzut z autu. Do Leśniaka, Leśniak, Leśniak doskonale utrzymuje się przy piłce.
Maksiu, Maksiu, w pole karne.
Teraz Franek próba strzału, ależ fantastyczny strzał jest.
Brawo, dawaj, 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 brawo, brawo.
I bardzo dobra interwencja bramkarza. Szkoda, tylko rzut rożny z tej sytuacji. Bardzo dobra okazja to była. Dośrodkowanie w pole karne wybijają. Walczy tutaj Wielgus, ale szybszy zawodnik Dunajca.
Jeszcze, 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 pracuj, pracuj, pracuj.
Prostopadłe zagranie. Wychodzi Dominik. Pusta bramka, świetnie. Dominik do spóły z Wadasem ratują tą sytuację. Doskonale tam zasekurował Dominika Wiktor. Widać, że nie pierwszy raz już taka sytuacja. Doskonale się rozumieją ci chłopcy. Teraz Strzałkowski próbuje rozegrać jeszcze. Walczymy o tą piłkę. Dobrze, dobrze Wiktor, dobrze! Gramy! Dośrodkowanie w pole karne, przepuścił tą piłkę Wiktor. I będzie wznawiał Dominik. Długa piłka teraz na Mieszko Batora. Mieszko Bator, dobro, doskonale jest szansa. Strzela Bator, broni bramkarz. No. Rzut rożny tym razem z drugiej strony.
Dawaj, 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 dawaj.
Dośrodkowanie w pole karne.
Dawaj, Jasiek.
Przeszła ta piłka, ale jeszcze Strzałkowski, Strzałkowski.
Popatrz.
Strzałkowski do Zięby, Zięba.
Brawo.
Podanie wybijają.
Dawaj jeszcze.
Strzałkowski strzela, zablokowany ten strzał. Jeszcze Zięba.
Dawaj, Maksiu, dawaj, Maksiu.
I rzut rożny dla Tarnovii.
Dawaj, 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 dawaj jeszcze, dawaj jeszcze.
Jasiek, wejdź, wejdź!
Ale wejdźcie w pole karne!
Wiktor, Wiktor! Tu gdzie sędzia, dawaj tu gdzie sędzia!
Dośrodkowanie.
Dawaj, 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 atak na piłę!
Leśniak jeszcze nie koniec. Ach, próbował Wielgus, ale nie trafił czysto w piłkę.
Brawo Kacper, brawo Kacper!
Od bramki długą gra!
Cofnij, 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 cofnij! Cofnij!
A i skiksował bramkarz teraz Dunajca.
Dawaj Maksiu, dawaj Maksiu, bierzesz!
Będzie aut dla Tarnovii. Leśniak. Aj, niestety teraz dobrze walczymy tam o piłkę.
Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj blisko we dwóch, tak jest! Jeszcze, dawaj jeszcze! Plecy masz, plecy masz!
Wadas.
Jeszcze dawaj blisko, teraz odzyskać trzeba!
Wadas, aj, nie udało się teraz dobrze zagrać. Szkoda, teraz niestety wyszła ta piłka.
Dawaj, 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 pracuj, pracuj!
Wyjdź! Strzela 2-0. No, kontra drużyny Dunajca i 2-0.
Dawaj chłopaki, dawaj, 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 dawaj!
Chłopcy, 10 minut, połowa meczu jest dopiero. Odrobicie, dawać!
Adaś szeroko. Szybciej, Wiktor!
Wielgus do Wadasa. Wadas spokojnie, szeroko do Fidy.
Dawaj Adaś, dawaj Adaś, zabieraj się.
Nie doszła ta piłka do Fidy.
Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj, pracuj, pracuj Adam.
Szeroko będzie rzut z autu dla Tarnovii. Walczy Leśniak. Utrzymuje się piłka w grze. No, zawodnik Dunajca teraz dobrze wyszedł. Teraz Wielgus. Dobrze Wielgus. I od bramki Dominik. Dawaj, dawaj. Niebezpiecznie wychodzi Dominik. 3-0.
Dawaj, dawaj, chłopaki, dawaj! Dawaj, dawaj jeszcze, dawaj, dużo czasu!
Błąd teraz w obronie. Niebezpiecznie. Brawo Dominik. Świetna interwencja.
Pomóż, Leo!
Świetnie teraz zainterweniował Dominik. Było niebezpiecznie. Przegrywamy 3-0. Choć z gry wcale to tak źle nie wygląda. No i teraz niebezpiecznie trzeba podejść. Dobrze. Teraz Wielgus dobrze przechwytuje tą piłkę, ale tylko na chwilę w ataku. Nie, faulowany zawodnik Tarnovii. Strzałkowski długie zagranie w kierunku Batora. Nie dochodzi ta piłka do Mieszka, ale świetnie tam Kacper Wielgus.
Brawo Kacper, brawo Adaś!
Kacper teraz doskonale zgranie.
Brawo!
Wielgus odskoczyła mu piłka.
Dawaj, dawaj, odbieramy teraz, dawaj teraz, pracuj!
Szkoda, bo dobrze to rozegrali z Leśniakiem. Teraz w ataku drużyna Dunajca i też będzie rzut
Nie to, nie to, nie to, chodź, chodź! Szybko, dawaj Kacper, wracaj, dawaj, wracamy, rzut rożny jest!
Już wznowiona gra, drużyna Dunajca w ataku. Czujnie w obronie Kacper Katra. Jeszcze niebezpieczniej od bramki zacznie Dominik. Idźcie do góry, do góry idźcie! Żyjemy, ej! Dawaj, dawaj, Domino!
Adaś też! Idź wyżej!
Druga piłka z góry, zbierają ją. No i tutaj w środku pola mamy dziurę niestety, ale dobrze teraz Wielgus w środku pola odbiera tą piłkę.
Dawaj Kapi, dawaj Kapi, dawaj Kapi!
Tylko na chwilę może teraz powalczymy.
Dawaj, dawaj, idziemy, idziesz, idziesz!
Leśniak. Musimy zaatakować.
Idziesz, Kapi!
Gra Wielgus, Wielgus walczy w środku pola o piłkę.
Jeszcze Kacper! Brawo!
Wadas. Jednak lepsi zawodnicy Dunajca.
Dawaj, wracaj, wracaj, Adaś!
Wrócił Strzałkowski. Strzałkowski, oj teraz błąd. Ojej, ależ piękny gol, bez szans. 4-0 dla drużyny Dunajca. 7 minut do końca meczu. Będzie ciężko odrobić 4 bramki, ale trzeba powalczyć o jak najlepszy wynik. Strzałkowski teraz wprowadza piłkę na drugą stronę do Wielgusa, Wielgus do Dominika, Dominik do Strzałkowskiego, Strzałkowski wyprowadził piłkę, prostopadłe zagranie w kierunku Leśniaka, Leśniak powalczy tam o piłkę, podanie. Pośredni, pośredni.
Grajcie, graj już! Dawaj szybko, raz, dwa! Adaś!
No grajcie, szybko grajcie!
Daj!
Graj, podaj mu!
Adaś, weź piłkę i wysuń Frankowi szybko!
Nie czują, nie?
Nie czują.
Sam na... Leśniak strzela, poprzeczka.
Dawaj, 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 Kapi, dawaj, Kapi!
No szkoda. Prawdopodobnie ta piłka nie wpadła do bramki. Dobry strzał Frania Leśniaka. Od piłka kontra drużyny.
Dawaj, trzeba przerwać,
Oj, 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 oj. Strzela, broni Dominik. Świetnie skrócił i obronił tą sytuację. Teraz Fido traci tą piłkę w ataku drużyna Dunajca. Jeszcze Wielgus, Wielgus do środka, ale tutaj nie ma nikogo. Niebezpieczny strzał.
Raz i dwa. Dziękuję. Hubi, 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 chodź ktoś.
Jak można to zagrać? Nie cały czas.
Katra. Aj, tym razem tracimy tą piłkę. Teraz Wiktor Wadas przejmuje ją na naszej połowie, ale niecelne zagranie, ale wrócił Wielgus, zagrywa do Dominika, Mróz. Spokojnie, do Katry, Katra. O, powalczył tam o piłkę, będzie aut dla Tarnovii. 5 minut do końca meczu, przegrywamy 4-0. Szkoda troszkę, bo ten mecz wcale tak nie wyglądał. Natomiast straciliśmy bramki teraz w ataku drużyna Dunajca. I będzie rzut rożny dla drużyny Dunajca Nowy Sącz. Gdzie dośrodkowanie, wychodzi Dominik, wybija tą piłkę, niebezpieczny będzie strzał, ależ bomba! Na szczęście obok słupka
Dawać, chłopcy, jeszcze dawać!
do Strzałkowskiego. Strzałkowski próbował wyprowadzić piłkę, udało mu się to. Jeszcze Jasiu prostopadłe zagranie teraz do Leśniaka, bardzo dobre zagranie, zdąży do piłki Leśniak, zdążył, a i uciekła mu ta piłka, szkoda. 4 minuty do zakończenia meczu. Trudno już tu będzie coś ugrać, będzie długie zagranie na pewno.
Cofnij.
Nie bawi się bramkarz
Łapiesz do mnie.
i łapie Dominik.
Dawaj szeroko już, Kacper, z Adamem.
Dominik teraz do Katry. Katra przyjął tą piłkę. Walczy tam Kacper i wywalczył aut. Aut dla Tarnovii. Wadas do Leśniaka. Leśniak powalczył tam o tą piłkę.
Dawaj jeszcze, dawaj, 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 dawaj blisko. No dawaj blisko, nie zatrzymuj się, Wiktor!
Jeszcze Wadas. No teraz długie zagranie, znowu kontra drużyny Dunajca, wychodzi gol, nie trafił do pustej bramki.
Adaś, wracaj za nim, wracaj za nim!
Gramy, gramy, jeszcze walczymy, Tarnowia!
Popatrz, jest Wiktor, graj Wiktorem, graj szybko!
Mróz do Wadasa, Wadas po linii, ale niecelnie przejmują to zawodnicy Dunajca w środku pola, teraz niebezpieczna akcja, no. I zacznie Dominik. Dawaj, Franio, jest! Długie zagranie, jest tam Katra, ależ nie powalczył teraz, szkoda, niezdecydowany.
Piły, Kapi!
Walczymy o tę piłkę w środku pola, ale to zawodnicy Dunajca górą.
Dawaj, dawaj, dawaj blisko tego. Brawo. Dawaj, Kacper.
Katra do środka.
Nie w środek. Idź do niego, wejdź do niego.
No, uprzedzony Wielgus, niebezpieczny strzał i gol.
Kacper, chodź.
5-0.
Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze.
Już gramy. Strzałkowski.
Bierz, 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 bierz.
Leśniak. Ale tracimy tą piłkę troszkę, chyba spadło morale. 5 goli straconych. Troszkę chłopcy stracili wiarę chyba, ale jeszcze próbujemy.
Brawo, brawo zamiana.
Może teraz Bator. Bator niestety traci piłkę, faulowany.
Dawaj wszyscy, dawaj.
Będzie rzut wolny dla Tarnovii. Może coś uda się jeszcze podrzucić.
Wiktor, ze strzałem, ze strzałem, ze strzałem, ze strzałem.
Półtorej minuty do końca meczu. Będzie próbował strzelać.
Kacpi, idź. Dawaj, bierzesz, Maksio.
Przedłużył to. Próba strzału, nawet dobre to była próba Wiktora, ale...
Dawaj do gry, dawaj do gry, dawaj do gry jeden. Jeden wchodzi. Wejdź, Jasiek, wejdź, wejdź.
Dominik wyżej! Od bramki. Stój wyżej, bo on wykopie.
Cofnij, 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 cofnij.
Teraz cofaj. Długie zagranie.
Pierwsza.
Dobrze, Strzałkowski, ale to drużyna Dunajca przy piłce.
Dawaj, dawaj, Maksiu, dawaj, Maksiu, blisko. Jeszcze, jeszcze pracujesz, Mirko.
Oj, świetnie rozegrana akcja. Ojej, to jest nieprawdopodobne, jakie bramki strzelają zawodnicy Dunajca. Nieprawdopodobne.
Dawaj, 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 grać jeszcze, mecz się nie skończy.
Wielgus do Zięby. Będzie rzut wolny. Rzut wolny mamy.
Bierz, dawaj, bierzesz piłę, Max. Jasiek, bierz to.
Idźcie tam.
Bierz.
Bierz Jasiek, tu mamy wolnego. Jasiek! Wolny tu jest, gdzie sędzia.
Zagraj, zagraj z Wiktorem. Zagraj z Wiktorem. Zagraj z Wiktorem.
Próba strzału.
No ale...
No, doszedł tam do piłki Leśniak i strzelił głową, ale piłka trafia w poprzeczkę, jest kontra.
Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze.
Świetnie, i to jest koniec meczu i na dzisiaj to jest koniec dzisiejszych występów naszej drużyny. Szkoda, przegrywamy 6-0 w ostatnim meczu z Dunajcem Nowy Sącz. Szkoda. Nie byliśmy jakoś specjalnie gorsi w tym meczu, natomiast kontry drużyny Dunajca były zabójcze i dlatego wynik taki, jaki jest. Dziękuję wszystkim za oglądanie dzisiejszych transmisji i zapraszam na kolejne transmisje w najbliższym czasie.